Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z konkretnym tematem. Wierzę, że to jest coś, co Bóg chce przepracować zarówno w Twoim życiu, jak i w moim życiu. Jest to coś totalnie aktualne w, w, właściwie każdego dnia. Co mam na myśli? Chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie o tworzeniu miejsca na nowe. I uwaga, od razu, od razu to powiem. Chciałabym to, co dzisiaj będziemy omawiać, to, co będziemy dzisiaj czytać, podzielić na dwie części, dlatego że przed wami mam historię dwóch osób, dwóch kobiet i historię z Ewangelii Łukasza, bardzo znaną historię, kiedy Maria dowiaduje się o tym, że ma zostać matką. Za chwilę to przeczytam, ale od razu chcę powiedzieć jedną rzecz. Wiecie, w Biblii jest wiele historii, które są znane nam z jakiegoś tam powodu. Czasami nawet wydają się oklepane, bo zaczynasz tego słuchać i myślisz sobie, okej, znam to, wiem, o co chodzi. Ale dzisiaj chciałabym zachęcić ciebie i mówię to też do siebie, do tego, żebyś jednak zaczął słuchać, żebyś zaczęła słuchać tego może z nową otwartością, może w zupełnie inny sposób, dlatego że każdą historię Bóg jest w stanie użyć do tego, żebyś zobaczył, zobaczyła coś innego. Zacznę od środka tej historii. W momencie, kiedy Maria dowiedziała się już o tym, że ma zostać matką, dowiedziała się również czegoś takiego. A oto Elżbieta, twoja krewna, także poczęła syna w swojej starości i pocznie syna w swojej starości, jest w szóstym miesiącu, ta, którą nazywano niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. I powiedziała Maria, i uwaga, znowu to jest coś, co każdy z nas zna, ale Maria powiedziała, oto służebnica Pana, niech mi się stanie według słowa Twego, wtedy odszedł od niej anioł. I w tych dniach Maria wstała i poszła z pośpiechem w góry do miasta w Judei, weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. A gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Marii, poruszyło się dziecko w jej łonie i Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj, tak jak wspomniałam wcześniej, dzieląc to, co będę mówić na dwie części, żebyśmy skupili się na tych dwóch kobietach, na tych dwóch historiach i żebyśmy zastanowili się nad tym, jak to jest, kiedy jesteś w miejscu braku albo jesteś w miejscu zaskoczenia, ale Bóg konkretnie oczekuje od ciebie tego, żebyś stworzył, żebyś stworzyła miejsce w swoim życiu na nowo. Dlatego, że to nie jest uklepany frazes. Bóg dla ciebie i dla mnie ma konkretny plan, ma konkretną misję do spełnienia. Jednak często to, co jest Boże, jest zupełnie inne niż to, co ty i ja sobie wymarzyliśmy. Często jest to dużo, dużo lepsze i mało tego, to muszę podkreślić, Boży czas jest zupełnie inny niż nasz.
My żyjemy w takim ograniczeniu czasowym, kiedy widzimy sekundy, widzimy minuty, widzimy godziny, liczymy lata i wiemy, że ten czas upływa, ale kiedy Bóg patrzy na ciebie i patrzy na mnie, kiedy Bóg patrzył na Elżbietę i patrzył na Marię, widział całość, widział początek i widział koniec, widział cały Boży plan, który został dla nich przygotowany. I wiecie, mimo tego, że ta historia, o której zaczynamy tutaj mówić, jest czymś znanym, ponieważ jest często cytowana w różnych sytuacjach, w różnych, nazwałabym to, settingach kościelnych, to jednak jest to historia dwóch osób, dwóch kobiet, które powiedziały tak. Powiedziały tak zupełnie w innej sytuacji życiowej. I w tej części chciałabym się skupić na Elżbiecie. W tej części chciałabym się skupić na tej kobiecie, która w swoim dużo starszym wieku powiedziała Bogu tak. Chciałabym przedstawić Ci kilka faktów. I teraz chciałabym specjalnie skupić się na osobach, które może żyją w braku, które żyją w miejscu niespełnionej obietnicy. Chcę Ci powiedzieć, że Bóg jeszcze z Tobą nie skończył. Chcę Ci powiedzieć, że Boży plan jeszcze ma szansę się wydarzyć. To, co najlepsze, jest jeszcze przed Tobą. Uwaga! Elżbieta, kiedy poznaje Marię w tamtej sytuacji, jest osobą, która wcześniej była bezdzietna. I wiecie, musimy sobie też wyobrazić to, że Biblia jest realna, Biblia jest niezmienna, ale Biblia również opowiada konkretne fakty historyczne. I wiecie, w tamtych czasach to nie było tak jak teraz, że ktoś może sobie nawet wybrać to, że nie chce zakładać rodziny, ktoś może sobie wybrać fakt tego, że chce być singlem, nie chce mieć dzieci. W tamtych czasach, w momencie, kiedy ta historia działa się Elżbiecie, ona była naznaczona, była osobą, która była wytykana palcami, była osobą, która była tą, w której życiu się nie wiodło. Była niezaakceptowana. Była niezaakceptowana ze względu na sytuację, w której się znajdowała, która, uwaga, wcale nie była zależna od niej, ale mimo braku akceptacji, mimo braku mm, może poklepania po plecach, a bardziej wytykania palcami, ona była ciągle wierna Bogu. Była znana jako duchowa kobieta. I uwaga, to, co było najważniejsze, była tą, która nie wątpiła w Boże obietnice. I tak jak powiedziałam przed chwilą, dzisiaj mam nadzieję, że to dotrze do tych z was, którzy tego potrzebujecie.
Nie ma co wątpić w Boże obietnice. Mało tego, ona była matką Jana Chrzciciela. Wiecie, wyobraźcie sobie sytuację być osobą, która, która jest matką tak niesamowitego człowieka, który miał tak duży wpływ na późniejszą historię. I uwaga, była kobietą drugą po Marii, która dowiedziała się o tym, że urodzi się Zbawca, że Jezus Chrystus ma przyjść na ziemię i że wszystko, co zostało obiecane, ma się wydarzyć, że wszystkie obietnice, które Bóg przygotował dla ciebie i dla mnie, mają się wydarzyć. I tutaj chciałabym wyciągnąć konkretne lekcje z postawy Elżbiety. Z tej krótkiej historii, którą każdy z nas zna, z tej krótkiej historii, która często jest oklepana, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Chcę ci powiedzieć, że Bóg nie zapomina o tych, którzy są wierni. Wiecie, często to nie chodzi o coś niesamowitego. Oczywiście tobie, twój dramat, twoja sytuacja, twoje życiowe miejsce, w którym jesteś, zawsze będzie wydawało się wielkie, bo o to chodzi, ale pamiętaj też o tą perspektywę czasu, którą Bóg ma, patrząc na twoje i na moje życie. Bóg patrzy na to w całości, natomiast to, co, czego Bóg oczekuje od ciebie i ode mnie, jest ta wierność w małym. I uwaga, Boże metody, Boże sposoby nie są tym, co sobie wyobrażamy. I tak jak wspomniałam na początku, dzisiaj chcę przyjść do ciebie i powiedzieć ci, że nawet jeśli jesteś w miejscu braku, nawet jeśli jesteś w miejscu, w którym wydaje ci się, że coś jest już niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia, nawet jeśli dzisiaj czujesz się naznaczony, naznaczona, wytykany, wytykana palcami, chcę ci powiedzieć, że Boże sposoby są zupełnie inne niż twoje. Bóg oczekuje od nas wierności. Bóg oczekuje od nas wiary w to, że niemożliwe jest możliwe, że to, co On dla nas przygotował, mimo braku naszego zrozumienia, nadal może się spełnić. I słuchajcie, mam świadomość tego, że w Biblii jest mnóstwo takich historii, mnóstwo takich obietnic. Biblia jest zasypana obietnicami, które tyczą się twojego i mojego życia. I może jeśli jesteś dzisiaj w miejscu zastoju, może jeśli jesteś w miejscu, w którym czujesz się wypalony, wypalona, może jeśli jesteś w miejscu, w którym czujesz się wytykana albo wytykany palcami, chcę cię zachęcić do tego, żebyś otworzył, żebyś otworzyła Boże Słowo i żebyś w nadziei i ufności w małym, w swojej wierności w małym zaczął i zaczęła szukać tych obietnic zapisanych w Bożym Słowie. Dlatego, że mimo okoliczności, mimo trudów, mimo wytykania palcami, Elżbieta otrzymała to, co Bóg jej obiecał.
Elżbieta nie zapominała o Bogu, Elżbieta nie zapominała o swojej wierze. Przede wszystkim Elżbieta nie zapominała o swojej relacji z Bogiem. I na sam koniec, kochani, chciałabym się pomodlić. Chciałabym się pomodlić o każdą osobę, która czuje wypalenie, która czuje brak, która czuje niezrozumienie, która może czuje to wytykanie palcami. Może ty sam, może ty sama już ze sobą skończyłeś, może twoje otoczenie wytyka cię palcami, ale dzisiaj chcę ci powiedzieć o tym, że Bóg z tobą nie skończył. Że Bóg ma dla ciebie najlepsze rzeczy, tylko potrzebuje twojej wierności, potrzebuje twojej postawy. Jezu, dziękuję Ci za to miejsce, dziękuję Ci za ten czas i dziękuję Ci za każdego z nas. I szczególnie w tym miejscu, Jezu, dzisiaj w Twoim autorytecie chcę modlić się o osoby, które czują się wypalone, które czują brak, które czują, że marzenia i obietnice, które otrzymały, są jeszcze niespełnione. Jezu, my stoimy tutaj dzisiaj przed Tobą, pamiętając o tym, że dzięki temu, co Ty zrobiłeś na krzyżu i dzięki temu, co zostawiłeś nam w swoim słowie, wiemy, że to, co dla nas jest niemożliwe, dla Ciebie jest totalnie możliwe. Dlatego oddajemy Ci swoje zaufanie, oddajemy Ci naszą wierność i dziękujemy Ci za to wszystko, co masz dla nas. I o to wszystko, Jezu, modlimy się tylko i wyłącznie w Twoim imieniu. Amen. Amen.